Witam Was, kochani, serdecznie. Dziękuję za subskrybowanie, komentarze. Zachęcam, <laughs> żeby było więcej komentarzy. <clears throat> Za udostępnianie również dziękuję. Kochani, tak sobie pomyślałam, że dzisiaj zajmiemy się może taką tematyką dotyczącą mój miesiąc urodzenia, a zawód, który preferuje ten miesiąc urodzenia, czyli znak zodiaku do wykonywania tego zawodu. Tylko, moi drodzy, to jest charakterystyka znaku zodiaku ogólnie, nie pojedynczej osoby, ponieważ gdybyśmy chcieli zrobić kosmogram, wtedy wyjdzie nam ascendent, czyli wpływ, na przykład ja jestem wodnik z ascendentem w raku, czyli wpływ również na moje życie ma znak raka, tak? Rak, tak? Do tego trzeba dodać jeszcze planety, układ planet i tak dalej. Tu zrobimy sobie tak, słuchajcie, moi drodzy, na luzie taką charakterystykę, a czym się powinien dana osoba w tym miesiącu, może jakie ma najbardziej takie preferencje zajmować, prawda? No zobaczymy, czy to się będzie zgadzać, czy może napiszcie pod tym filmem w komentarzach, czy się zgadza, czy się nie zgadza, prawda, z waszą drogą życia. Ponieważ, no kochani, <coughs> przepraszam, znalezienie zajęcia, którego będzie przynosiło taką satysfakcję oraz pieniądze, tak? No, może być bardzo trudne w naszym życiu, tak? Niektórzy od razu to znajdują, niektórzy trochę później, a niektórzy może nawet nie odważą się zrobić tej zmiany, tak? Z obawy przed tym, czy to się uda, tak? Nie wierzą w siebie, czy w ogóle nie wierzą w to, że uda im się wykonywać to, co chcieliby tak naprawdę wykonywać. No i czy to zajęcie będzie im również przynosić pieniążki, bo jak wiemy, no pieniądze nie są najważniejsze w życiu, nie są wyznacznikiem, chociaż dla niektórych może są, <clears throat> nie neguję, ale no bez pieniążków no raczej nie da się żyć, prawda? No dobrze, no to w jakim kierunku powinniśmy iść? A może zamiast, wiecie, no rozwiązywać jakieś takie testy umiejętności, albo inaczej, oprócz tego, że rozwiązujemy sobie jakieś testy umiejętności, to może spójrzmy na tą charakterystykę ogólną znaku zodiaku. Zacznę od wodnika, moi drodzy, ponieważ ja jestem spod znaku wodnika. <laughs> Zobaczymy, czy się zgadza. Zróbmy krótką analizę. Wodnik, no, lubi dawać wiele od siebie i pomagać innym. Dlatego jego kariera zawodowa powinna koncentrować się wokół spraw i ludzi, którzy wymagają szczególnej troski i uwagi.
Zmienianie świata na lepszy poprzez pomaganie innym wywołuje uśmiech na twarzy wodnika. Jeśli pozwolisz pracodawcy dostrzec swoje mocne strony, będziesz się rozwijać i wzrastać. I teraz, czy ja się zgadzam jako wodnik? Owszem, tak. Tak, owszem. Bardzo lubię wykonywać swoją i właśnie tutaj powiem dodatkową pracę, czyli terapię, czyli nawet dywinację różnymi technikami, tak? Bardzo lubię, mam taką dziką satysfakcję, że danej osobie mogę pomóc w jakiś sposób. I to jest taka moja to jest moje takie, słuchajcie, dodatkowe zajęcie, z którego jestem zadowolona. Może to się rozwinie w takie trwałe zajęcie. Zobaczymy, ale już pierwsze kroki podejmuję, prawda, od jakiegoś dłuższego czasu i już idę powoli w tym kierunku, nie rzucając dotychczasowego podstawowego zajęcia zawodowego, tak? Okej. Czyli uczę się, czyli studiuję, prawda, robię kursy z tematyki, która mnie interesuje, którą lubię i chcę wykonywać i mam z tego satysfakcję. Dobrze. To takim następnym znakiem, to ja się wypowiedziałam teraz na temat wodnika, inne wodniki mogą też się wypowiedzieć, tak? Następnym znakiem zodiaku będą ryby. Ryba. No jest znana ze swoich artystycznych talentów, ale lubi także uczyć innych i ma świetny dar przekazywania wiedzy. Tu zrobię przerywnik. Otóż inne znaki mogą mieć również taki dar związany z ascendentem, tak? Ja mówię o ogólnej charakterystyce, powtarzam, żeby nie było. To wróćmy do ryby. Sposób, w jaki wyjaśnia innym to, jak działa świat, nie tylko pomaga ludziom rozwijać się w nauce, ale otwiera przed nimi zupełnie taki nowy sposób myślenia i przetwarzania informacji. To tak w skrócie o rybkach. Prawda? Baran. A jeszcze, przepraszam, wrócę. Jeżeli jesteśmy z końca znaku, to znaczy mamy trzy tak jakby przedziały w znakach zodiaku, nie? Początek, środek i koniec. Początek znaku zodiaku zawsze coś może mieć z poprzedniego znaku, a koniec z następnego znaku, tak? To też jest bardzo istotne. No dobrze, to baran, baranki. Z jednej strony lubią doradzać innym i być taką, w cudzysłowie powiedziałabym, szarą eminencją, a z drugiej zawsze chcą być najlepszy w tym, co robią. Z czasem przekonamy się, że praca za kulisami, a nie na świeczniku jest tym, w czym sprawdza się najlepiej baran. Byk. No cóż, ten nasz byczek, prawda? Jest przedsiębiorczy.
Jest duża szansa, że sprawdzi się jako szef czy szefowa własnej firmy, a w branży takiej bardziej kreatywnej, albo może dyrektor finansowy czy dyrektorka finansowa, tak? Wiedzą, jak prawidłowo inwestować pieniądze, podejmować się danych projektów, które przyniosą najwięcej zysku, tak? Wybierają takie projekty i podejmują się te, które przynoszą najwięcej zysku. Przy jak najmniejszym nakładzie pracy, tak, <laughs> właśnie. Mądra praca i świetne zarządzanie pieniędzmi to najmocniejsze strony byków. Nie jedyne, tak? Oczywiście. Następnym takim znaczkiem, naszym znakiem są bliźnięta. No, są urodzonymi sprzedawcami. Wykorzystują swoje zdolności, aby zrozumieć, czego ludzie potrzebują i oni wiedzą, jak sprawić, żeby tego zaczęli ci ludzie pragnąć. Jeżeli jeszcze nie wiedzą, że tego potrzebują, prawda? To bliźnięta wiedzą, jak sprawić, żeby ci ludzie tak by zapragnęli tego, tak? Umiejętność pomagania ludziom w znalezieniu rzeczy to też jest ich taką domeną, które pomogą, że życie jakieś będzie łatwiejsze dla tych ludzi, że ci ludzie będą tacy bardziej szczęśliwi. Czyli po prostu bliźnięta, no macie już jakąś drobnostkę wytyczną, prawda? Urodzeni sprzedawcy to bliźnięta. Rak. No, twoja kariera zawodowa, drogi raku, będzie rozwijać się bardzo dobrze dzięki twojej życzliwej naturze. Sprawdzisz się jako lider czy liderka grupy lub osoba zarządzająca zespołem. Pomyśl o stanowisku menadżera, szefa zespołu lub dyrektorki nawet szkoły. Czyli o każdej pracy, która wymaga takiej żelaznej ręki i wielkiego serca zarazem. W tym sprawdzi się rak. A jak się mają lwy? No właśnie. Drogi lwie, skłaniasz się bardziej ku kreatywnej stronie życia. Lubisz muzykę, sztukę, filmy. Jeśli wybierzesz pracę, która da ci możliwość wykorzystania twoich kreatywnych pomysłów i talentów, będziesz spełniony zawodowo. Oprócz tego, że lwy są takie jakby, prawda, wchodzi lew i oto ja, prawda, z tą grzywą, prawda? To też, ale tutaj aspekt zawodowy, wszystko co jest kreatywne. Kreatywna strona życia. Psychologia, psychotronika, coś, sztuka, muzyka, film, rękodzieła, prawda, malarstwo. Bardzo kreatywny znak i on się sprawdza najbardziej właśnie w tych zawodach.
Oczywiście w innych również, bo no, tak jak już wspomniałam i do znudzenia teraz będę wspominać, no to jest tylko ogólna charakterystyka znaku zodiaku, w jakim kierunku zawodowym najbardziej powinien iść, gdzie się może sprawdzić. Dobrze, to panna. No, droga panno, sprawdzasz się w zawodach, które wymagają świetnej organizacji, pisania i zamiłowania do szczegółów. Również praca na przykład na stanowisku asystentki wykonawczej, która będzie wymagać analitycznego osądu, przyniesie Ci dużo satysfakcji i spełnienia. Czyli panny są umysłem analitycznym. Waga. No waga waży, prawda? Zastanawia się, prawda? Chce być sprawiedliwa. Ale co, jeżeli chodzi o kierunek życiowy zawodowy? No waga chce pomagać innym, pielęgnować świat tak na głębokim i uduchowionym poziomie. Dlatego właśnie, droga wago, będziesz się kierować w stronę zawodów, które pozwolą ci karmić, ubierać lub opiekować się innymi. Poszukaj pomocy na przykład w branży, no nie wiem, może gastronomicznej, artystycznej, filantropii lub w branży modowej. Swoją drogą, kochani, znałam pewną wagę, która właśnie świetnie sprawdzała się właśnie w branży modowej. Dobrze, następnym znakiem zodiaku jest skorpion. No tu, to będzie ciekawe. Skorpion ma naturę, słuchajcie, moi drodzy, śledczego. Dlatego każda dziedzina, w której będzie musiał odkrywać prawdziwe podłoże sprawy, zaspokoi jego wrodzoną dociekliwość. Najlepsze takie zawody na przykład dla skorpionów, takie to jest dziennikarstwo, detektywistyka. Nawet jeżeli chodzi, słuchajcie, o finanse, prawda? Analityczny umysł również skorpion posiada dotyczący ogólno pojętej ekonomii, tak? Następnym takim znakiem, moi kochani, jest strzelec. Jeśli chcesz poczuć się spełniony, drogi strzelcu, w życiu zawodowym oczywiście, zaangażuj się w pisanie o podróżach. Zostań przewodnikiem wycieczek lub zajmij się muzyką. Nawet polityka jest dla ciebie, ponieważ zawsze jesteś w stanie wyrazić swoje zdanie i masz opinię na każdy temat. No moi kochani, jaki następny znak powinien być? Jaki ja pominęłam? Koziorożca, zdaje się, pominęłam, tak? No raczej. Drogi koziorożcu, nie lubisz jakby chodzić na kompromisy i bardzo cenisz sobie sprawiedliwość. Jeśli chodzi o ścieżkę kariery, którą wybierasz, możesz zajmować się pracą społeczną, prawem lub działalnością charytatywną, ale po takiej stronie administracyjnej, tak?
No, to już omówiliśmy te 12 znaków zodiaku. Tak patrzę, czy w swoich zapiskach króciutkich nie zapomniałam o żadnym znaku. Oczywiście o 13, ale no niestety tego nie będziemy w tym odcinku omawiać. Może w którymś kolejnym odcinku omówimy sobie 13 znak zodiaku, tak? Czyli był tak po kolei. Wodnik, ryby, baran, byk, bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion, strzelec i koziorożec, tak? Słuchajcie, moi drodzy, to są tylko takie drobne wytyczne ogólnej charakterystyki waszych znaków zodiaku. Taka jakby może taka wskazówka może dla niektórych, żeby się zagłębić bardziej w swój znak zodiaku. Natomiast, no, moi drodzy, zawsze jest najważniejsze w życiu, żeby robić to, co się lubi, tak? Nawet w życiu zawodowym. To, w czym najlepiej się czujemy i w czym się spełniamy. Niestety nie wszystkim nam dane jest, tak jak już wspomniałam na początku, od razu wybierać tą drogę, albo od razu wiedzieć, że to jest ta droga. No, to tak też może być. Natomiast ci, którzy się wahają, którzy no już mają troszeczkę więcej niż 20 lat i chcieliby spróbować na przykład, nie wiem, no mój Boże Święty, no nie wiem, zawsze chciałem być przewodnikiem tam, proszę, w górach, prawda, czy gdzieś. No. Czemu nie macie zacząć małymi krokami uczyć się tego, czemu nie macie małymi krokami rozwijać tą pasję w sobie, bo ponieważ, słuchajcie, takie rozwijanie pasji małymi krokami nieraz owocuje tym, że ta pasja staje się pracą, tak? I zaczynamy zarabiać na tej pasji, tak? Czyli można jakby przerwać tą handrę, która nam towarzyszy. Znowu muszę iść do tej pracy, którą sobie wyuczyłem czy wyuczyłam. No ale przecież pracować trzeba, no nie za bardzo to lubię, no ale trzeba pracować, prawda? Czemu nie rozwijać sobie dodatkowo, jeżeli mamy oczywiście czas, bo zaraz mi ktoś zarzuci, że jak ktoś pracuje, przypuśćmy sobie po 12 godzin, no to jak ma to zmienić? No oczywiście, drogi słuchaczu czy słuchaczko, jeżeli pracujecie po 12 godzin, to ja nie mówię, że wy musicie zmienić to, bo to wszystko zależy, kochani, od was, jak sobie to zorganizujecie. Ja tu tylko podawałam przykłady, że można to w każdym wieku zmienić, w każdym wieku można rozwijać swoją pasję i ta pasja może niespodziewanie stać się nawet naszym zawodem, prawda? Ale to już zależy od was, moi drodzy, od was zależy, jak wy sobie to rozplanujecie, jak się do tego ustosunkujecie. No cóż, bardzo proszę o komentarze pod tym filmem. Jestem ciekawa waszych spostrzeżeń co do swoich znaków zodiaku.
I cóż, proszę o subskrybowanie, komentarze, udostępnianie, łapki w górę. No i życzę Wam w tym trudnym okresie takim przeziębieniowym zdrówka przede wszystkim, ponieważ jak jest zdrowie, kochani, to wszystko inne można przezwyciężyć. Nie mówię, że jest łatwo, ale można przezwyciężyć. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.